Cześć kochani.
Witajcie we Fromborku. W tym roku nie będzie vloga z Krynicy Morskiej. W zeszłym roku też nie było.
Ale w tym roku będzie za to z Fromborka.
Za to będzie z Fromborka. Słuchajcie, Stefa we Fromborku tak naprawdę bywa co rok, bo mała, jest taka tradycja, że z babcią tutaj sobie i z dziadkiem przypływa. W zeszłym roku byliście?
Przypływamy. W zeszłym roku nie byliśmy.
Dobra, także słuchajcie, ja pierwszy raz we Fromborku bardzo chcę zobaczyć. Oczywiście zobaczymy Muzeum Mikołaja Kopernika. Oczywiście mamy zarezerwowane bilety do planetarium i zobaczymy, co jeszcze. Do Fromborka popłyniemy statkiem Monika. Jeżeli będą jeszcze bilety, bo jesteśmy oczywiście w ostatniej chwili. A Stefa tak idziemy, a Stefa tak. Zawsze jak pływałam z babcią, to byłyśmy godzinę wcześniej. No jesteśmy 3 minuty przed wypłynięciem. Udało się. Jesteśmy. <laughs> Jesteśmy, siedzimy. I w środku wcale nie dlatego, że już nie było miejsc na zewnątrz, chociaż nie było, ale też dlatego, że jest dzisiaj dosyć zimno. Prawda? I wolimy być w środku po prostu. Frombork w całej okazałości od strony zalewu. Ładna ta marina tutaj. Strasznie pochmurny dzień tylko jest. Ale to dobrze, bo inaczej byśmy żałowały, że nie poszłyśmy na plażę.
Dokładnie.
Idziemy spacerkiem wzdłuż kanału Kopernika. Tutaj chyba wszystko będzie Kopernika, Stefa.
Mhm.
Co my tutaj mamy, Stefa? Wieża widokowa, najstarsza wieża wodna w Polsce, Anno Domini 1571. A w wieży mieści się też kawiarenka galeria i mała galeria sztuki. I właśnie spójrzcie. No ze Stefą stwierdziliśmy, że to jest naprawdę jedna z najładniejszych kafejek, w jakich byłyśmy. Potem ciacho i kawa.
Tak, bardzo chętnie.
Wow. Genialnie tu jest. Wysoko jeszcze? Już prawie na samej górze. Obraz przedstawiający, jak działała taka wieża wodna. Jesteśmy na samej górze. No słuchajcie, warto tu wejść. Przepięknie. Przepiękny widok na zalew. Stara poniemiecka architektura. Pomnik Kopernika. Idealnie. Mamy tutaj 3 godziny. Za 3 godziny odpływamy.
Frombork, miasto historii i innowacji. Tu żył i pracował słynny astronom Mikołaj Kopernik. Tu stworzył swoje przełomowe dzieło o obrotach sfer niebieskich. To we Fromborku w 1571 roku nad kanałem łączącym rzekę Bałdę z Zalewem Wiślanym murator Stanisław wybudował pierwszą na ziemiach polskich, a drugą w Europie wieżę wodną. Wrocławski rurmistrz Walenty Händel, pradziad wybitnego kompozytora baroku Georga Friedricha Händla, autora słynnej suity Muzyka na wodzie, we wnętrzu wieży skonstruował i zainstalował czerpakowe urządzenie wodociągowe, perełkę ówczesnej sztuki inżynierskiej.
Do napędzania mechanizmu wykorzystywano energię wodną, zaś system czerpaków przymocowanych do łańcucha dostarczał wodę do zbiornika na szczycie wieży. Stąd dzięki różnicy ciśnień i wykorzystaniu zasady naczyń połączonych woda doprowadzana była na fromborskie wzgórze i do kanoni zewnętrznych leżących poza murami katedralnych umocnień. Innowacyjne dzieło ówczesnej myśli technicznej funkcjonowało we Fromborku przez ponad 200 lat. Pod koniec XVIII wieku urządzenie czerpakowe rozebrano, jednak sam kanał pełnił jeszcze swoje funkcje aż do 1944 roku, napędzając koło wodne młyna zbożowego w obrębie wieży wodnej.
Ledwo przypłynęłyśmy, wspięłyśmy się na wieżę i już zaczynamy <laughs>
Od ciasteczek.
od ciasteczek. Ja kawę wypiłam na statku, ale słuchajcie, tutaj te ciastka są po prostu boskie. Jak? Mm. To jest rogal drożdżowy z wiśnią, a ja sernik na zimno. Słuchajcie, ja uwielbiam sernik na zimno. Ktoś jeszcze takie lubi z galaretką, to stare, takie starego typu. No i oczywiście wszystko na porcelanie Bolesławiec, bo na dole w galerii jest wielki sklep z Bolesławcem. Ponieważ wieża jest przy samym porcie, to warto od niej zacząć. Z dwóch powodów. Pierwszy powód to taki, że od razu jest orientacja, jak wygląda Frombork, jaki jest uroczy, jaki jest ładny, jaka jest spójna architektura. A drugi powód to, że mają super kawę i super ciastka.
Więc dobrze zacząć od takiej pysznej kawy i ciastek.
<laughs> Więc dobrze tak zacząć. Z wieży przeszłyśmy do kościoła Świętego Wojciecha. Ponieważ do Fromborka przypływa kilka statków, to jest dosyć ciasno, dosyć dużo turystów. Także staramy się tak ze Stefcią lawirować, żeby jak najwięcej zobaczyć same, a nie w tłumie.
Dokładnie.
A tak wyglądają wnętrza tego niedużego kościoła. No bardzo czytelne pozostałości ewangelickie, bo kościół jest bardzo skromny. Ja z wieży myślałam, że Mikołaj Kopernik stoi tyłem do zatoki i do wieży, a przodem do miasta. Ale jak podeszłyśmy bliżej, to okazuje się, że stoi oczywiście przodem do zatoki, no tak jakby tak bardziej, to co ma bardziej sens, bo no ma, chociaż tutaj też by miał ładny widok, ale tutaj też jest bardzo ładnie.
Sens.
Natomiast słuchajcie, czego się dowiedziałyśmy dzisiaj od przewodnika na statku, że podobno Mikołaj Kopernik to był ogromny facet, że miał na tamte czasy ponad 1,80 m, to był naprawdę kawał chłopa. I Stefa też tutaj podchodzi, ojej, jaki on był duży. No był duży i tak go pokazali na pomniku. Dla tych, którzy myślą, że we Fromborku jest zamek, to od razu sprostuję, że zamku tutaj nie ma. Jest kompleks sakralno-obronny. Ale głównym budynkiem jest nie zamek, ale katedra i te zabudowania wokół obronne. Bo podobno tak jak niektórym się Austria z Australią myli, to też wielu osobom się myli Frombork z Malborkiem.
Malborkiem.
Bilety kupione do katedry i na wieżę. Zaliczamy wszystkie wieże we Fromborku. Kościół częściowo jest w remoncie.
Cudnie.
Tam przepiękne organy, 4000 piszczałek. Jedne z największych w Polsce. Ołtarz. Wdzięczności dla wszechświata nigdy za wiele. I spójrzcie, jakie są miejsca dla duchowieństwa. To świadczy o tym, że tutaj kiedyś naprawdę przebywali bardzo, bardzo znaczni dostojnicy kościelni. Przyszłyśmy odebrać bilety do planetarium i dowiedziałyśmy się, że jeszcze super jest w Szpitalu Świętego Ducha, że trzeba zobaczyć. Więc oczywiście idziemy do Szpitala Świętego Ducha, a do wejścia do planetarium mamy 45 minut.
Więc oczywiście idziemy. Więc musimy zrobić Szpital Świętego Ducha i Muzeum Kopernika, planetarium, później wieżę Kopernika i później musimy 20 minut przed wejściem na statek dojść, żeby mieć dobre miejsce.
Muzeum Kopernika i planetarium i wieżę widokową, na które kupiłam bilety. Żeby mieć dobre miejsce, ale zdaje się, że dojdziemy tak jak zwykle.
Na sam koniec.
Posiedzę ci na kolankach.
O, jak fajnie.
Lecimy sobie takim delikatnym truchtem, żeby wszystko zrobić, ale słuchajcie, to jest tak ślicznie. O, chyba jesteśmy na miejscu, bo panie w kasie mówiły, że ma być taki właśnie mały kościółek. Ale urocze wejście. Ślicznie. Szpital Świętego Ducha. A jest to bardzo ciekawe miejsce. Nie zdradzałam tego wcześniej Stefie, dlatego że mieści się tutaj Muzeum Historii Medycyny. Gorset ortopedyczny, proteza ręki z przełomu XIX-XX wieku, protezy nóg, ale wyobraźcie sobie, może teraz te urządzenia wyglądają prymitywnie, ale jakaż to była rewolucja, jak zaczęto używać, produkować, używać tego typu artykułów. Wózek inwalidzki, również przełom XIX i XX wieku. Narzędzia położnicze to XIX wiek. Model anatomiczny cyklu rozwoju płodu z połowy XIX wieku. A wśród tych eksponatów współczesny witraż Sławomira Oleszczuka. Femina. Serce kilkuletniego dziecka. Informacja. Do czasu wprowadzenia antybiotyków i masowych szczepień umieralność dzieci do 5 roku życia sięgała 30%. Obecnie nie przekracza 1%. No ale jeżeli dalej będą ci głupi antyszczepionkowcy, to niedługo znowu dojdziemy do 30, a może nawet uda nam się więcej śmiertelności osiągnąć. Narzędzia do lewatywy. A tutaj historia narodzin okularów.
Nożyki chirurgiczne, klucz dentystyczny, a to klucz do wyrywania zębów. Przełom XVIII i XIX wieku. Natomiast tutaj są strzykawki. To jest XVIII wiek również. Noże i piły chirurgiczne oraz ryciny, jak tych narzędzi używać. I są też bardzo ciekawe zbiory narządów w formalinie. Narządów zdrowych, chorych, narządów po urazach. No moje dziecko chyba lekarzem nie będzie, bo w takim tempie jak ją wymiotło, spytała się, czy to jest prawdziwe, jak usłyszała, że tak, to po prostu ekspresowo ją z tej sali wymiotło. Chodź, Stefcia, pooglądamy sobie chorą wątrobę. Jestem zakochana w tym miejscu. A jeszcze tyle mamy do zobaczenia, ale słuchajcie, naprawdę ten Kościół Świętego Ducha przerobiony na muzeum, na przestrzeń wystawienniczą. No po prostu bajka. Tutaj ekspozycja o symbolice roślin i warzyw wykorzystanych w kulcie świętego Jana Chrzciciela. Niezwykle ciekawe to jest. A tutaj bardzo ładnie zaaranżowana część poświęcona ziołolecznictwu. W tle muzyka organowa. I tutaj również zioła, warzywa, owoce, które mają znaczenie ogromne dla leczenia i dla naszego organizmu. Ale ładnie to jest zrobione. W muzeum jest też wspaniały ogród z ziołami, kwiatami, herbarium. No żałuję, że mamy tak mało czasu, bo z przyjemnością bym tutaj się powolutku posnuła, a już moje dziecko mnie pogania, bo się martwi, że nie zobaczymy Muzeum Kopernika wystarczająco dokładnie. Nie no, wraz z tą architekturą kościoła i ten ogród to jest w ogóle jakaś bajka, jakaś poezja. Musimy uciekać, ale Stefcia, żałujesz trochę? Bo ja bym chciała tutaj mieć zdecydowanie więcej czasu.
No, trochę tak.
Raz, żeby zwiedzić ogród, a dwa, żeby naprawdę zapoznać się z tymi wszystkimi historiami.
To prawda.
Bo zwiedziłyśmy mega szybko. To co, za rok Frombork?
No chyba tak.
Teraz już rozumiem, po co tutaj przypływałaś. Zaraz, a jeszcze musimy kupić sprężynkę przecież.
<laughs> Oczywiście.
Po drodze do muzeum Stefcia zauważyła takie cudo. 600-letni dom przypułkowy. Mikołaj. Stefka, stań dla porównania. Przy Mikołaju.
Duży ten Mikołaj.
Duży chłopak. Śliczny. Dobra, pędzimy do muzeum. Miary i obraz ziemi, mapa, globus, atlas.
Sama kolekcja tych starych globusów jest imponująca. Przepiękne stare atlasy. Tutaj 1595, mapa Europy. Mapa Polski z końca XVI wieku. Wspaniałe globusy pochodzą z kolekcji prywatnej pana Ryszarda Formeli, mieszkańca Elbląga. Na pierwszym piętrze portrety jednego z najsłynniejszych astronomów na świecie, popiersia, rzeźby, a nawet hologram, którego nie widać na filmie. Mikołaj Kopernik urodził się w 1473 roku w Toruniu, jak zapewne wiecie, ale to właśnie tutaj we Fromborku, co już słyszeliśmy w filmiku, pisał o obrocie ciał niebieskich. Był nie tylko astronomem, był również wybitnym kartografem, lekarzem, ekonomistą. Muzeum jest świetne, jest świetne merytorycznie, jest świetne ekspozycyjnie, jest prześliczne, jest super estetyczne, także bardzo żałuję, że miałyśmy tak mało czasu.
Bardzo ciekawe.
Nie zobaczyłyśmy drugiego piętra, czyli wystawy czasowej.
No, szkoda.
Zdążyłyśmy. Czekamy na pokaz. A ciekawe jestem, jak to będzie wyglądało, bo ja w planetarium.
No, nie pamiętam.
Ja nawet nie wiem, ile czasu nie byłam. Byłyśmy chyba na Hawajach w planetarium, ale było nieczynne. Pamiętasz? W tym muzeum.
No, na Teneryfie byłyśmy w planetarium.
No.
Takim jakby.
Byłyśmy, ale takim jakby, nie no, to był ośrodek, tak, no to tam nie było planetarium, to była opowieść i filmik, ale nie tak, że kopuła i planetarium.
No.
Czy była tam kopuła?
To była.
Dobra, nie pamiętam, ale wiem, że pamiętam jedno planetarium, w którym byłam, to było w Muzeum Techniki w Pałacu Kultury, jak byłam mała.
Ale już nie. <laughs> A, to dawno temu chyba.
Bardzo dawno temu.
Za górami, za lasami, za rzekami.
Bezczelna jest, jak zgaszą światła, to ją uduszę. No i kochani, akurat planetarium to mogłyśmy sobie darować.
Tak, tylko trochę zmarnowanie czasu.
No nudne to było. Dużo faktów, ale po prostu nudne, źle zrobione. No przy tych technologiach i przy tych możliwościach, jakie nawet tutaj są, to powinno być dużo fajniej zrobione.
Lepiej zrobione.
Sam temat taki, czy jest tam kto, czy jest coś w kosmosie, no ja myślałam, że to będzie coś zupełnie...
Takie porównywanie naszej świadomości do świadomości jakichś innych zwierzątek,
Tak, że jeżeli życie, to może być tylko życie takie jak tutaj na Ziemi, że już temperatura 480, a inne w ogóle niedopuszczanie jakby możliwości, że coś może być zupełnie innego.
a inne nie istnieje.
No takie trochę wsteczne.
No.
Nie wiem, nie...
Bardzo. Trochę bardzo.
Znaczy ja się wynudziłam.
No to jak tak mało czasu tu jest, to nie warto.
Nie warto. A wiecie, że wcześniej te bilety rezerwowałam, bo trzeba wcześniej rezerwować to planetarium i to jest jedyna rzecz, której nie warto zrobić we Fromborku. Przynajmniej nie z tym pokazem jest tam kto. A teraz lecimy na wieżę. W drodze na wieżę takie piękne aniołki chrzcielne.
A tutaj słynne wahadło Foucault, czyli przyrząd służący do ilustrowania ruchu Ziemi. No, moja mama tutaj by się bała. Magda też. Te schody są takie, że w ogóle ma się wrażenie, że jest się na jakimś obrazie surrealistycznym. Zawieszone kładki. No warto było się wdrapać. Bo poprzednio byłyśmy na tej malutkiej wieży, Stefcia. To co to za wieża? Jaka malutka, już tam się zasapałyśmy. To pomyślcie, jak tutaj się zasapałyśmy. Zaczyna kropić. Także sytuacja robi się niebezpieczna, bo ten statek ma ograniczoną liczbę miejsc w środku. Także Stefa już chce iść i mówi tak: szybko chodźmy na statek, bo zaraz zacznie padać, nie będziemy miały miejsc. A jeszcze, uwaga, sprężynka. Nadeszła ta wiekopomna chwila. Moje dziecko musi sobie kupić jak co roku sprężynkę. Ile lat już kupujesz te sprężynki, Stefcia? Z 10?
No,
Z 10 lat. Z każdego roku z Fromborka jest sprężynka. Teraz ja będę fundatorem tej dorocznej nagrody, <laughs> bo przypłynęłaś ze mną, a nie z babcią. Dobrze, proszę dziecko, wybierz sobie sprężynkę. Najtańszą. <laughs> No ale zaraz, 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 no pokaż to cudo, przecież wszyscy tutaj umierają po prostu, żeby to zobaczyć.
cudo, tęczowe.
<laughs> I ta osoba idzie do liceum. Za rok też będzie sprężynka? Całe życie będzie sprężynka? No wiecie co, to jest bezcenne, jak ktoś się cały czas potrafi cieszyć takimi rzeczami.
Ze mnie się wyśmiewa, sama się bawi. No i fajne, co?
No ekstra. W sensie ty to znasz Frombork.
No super.
Ja muszę wam powiedzieć, że Frombork absolutnie super. Bardzo mi się jest malowniczy, jest maleńki, malowniczy, prześliczna architektura, jest w ogóle ładnie, jest wszystko zadbane.
Tak. Dobra, mama, trzy rzeczy, które ci się najbardziej podobały. Trzy rzeczy.
Widać, że trzy rzeczy, które mi się najbardziej podobały. Najbardziej mi się podobał Szpital Świętego Ducha, klatka schodowa w tej wieży, w której byłyśmy teraz, i ten złoty tryptych w katedrze. A tobie?
Mi się najbardziej podobało ta galeria kafe i ogólnie ta wieża na początku samym.
A tak, też była fajna.
Była bardzo ładna. Podobały mi się ogólnie architektura tych wszystkich cegiełek, to wszystko razem, jako cały compound mi się bardzo podobało. I Szpital Świętego Ducha, wliczając ogród.
A wliczając ogród, oczywiście, mówię o całości kompleksu.
Tak.
Natomiast najmniej punktów zdobyło u nas zdecydowanie planetarium.
Planetarium.
Słuchajcie, biorę moją sprężynkę, biorę moją córkę i lecimy.
<laughs> Twoją?
I lecimy.
Bierzesz swoją córkę i jej sprężynkę.
Kochanie, to jest tak jak z większością kosmetyków twoich, które są w ogóle nie twoje, a które są w twoim pokoju, nie wiadomo dlaczego.
Aha.
Aha.
Aha. W każdym razie bardzo polecamy.
Frombork i sprężynki.
Frombork i sprężynki, dokładnie. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia, pa!